Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pyszną dyniówkę. Zupa smakuje genialnie. Polecam tutaj dynię Hokkaido. Można ją gotować nawet ze skórą. Ja gotuję ją w niewielkiej ilości rosołu, około 1 litra. Będę go jeszcze dodawać później. Tylko tyle, żeby zupa na gęstość była taka kremowa. Dynia gotuje się błyskawicznie, naprawdę to jest kilka chwil. Odcedzam warzywa z rosołu, jakie mi zostały. Seler, pietruszka, marchew, cebula, czosnek i nieduży kawałek kurczaka, oczywiście bez kości. To jest rosół, co prawda z wczorajszego dnia, dlatego jak Wam zostaje, nigdy go nie wyrzucajcie. Zawsze warto go wykorzystać właśnie do jakiejś zupy albo sosu. Gdybym miała taki duży rozdrabniacz 2,5 litra lub 3, na pewno zrobiłabym to za jednym zamachem, dlatego osobno miksuję warzywa w niedużym blenderze. Później będę miała pewność, że po zblendowaniu zupa dyniowa będzie kremowa i aksamitna. Jeśli nie macie blendera ani rozdrabniacza, wystarczy przetrzeć całą masę dobrze ugotowaną przez sito i również będzie dobrze. W trakcie, jak widzicie, dodaję rosół. Chcę uzyskać odpowiednią gęstość. Nie chcę, żeby była ani rzadka, ani zbyt gęsta. Jak to mówią, że przysłowiowa łyżka staje. Zupy na bazie rosołu smakują bardzo dobrze, więc koniecznie wykorzystajcie ten przepis, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. Na koniec jeszcze całość zupy wstawię na ogień, zagotuję w trakcie przyprawię solą, cukrem, ostrą papryką. Rewelacyjna w smaku dyniówka, bardzo polecam, jest przepyszna, zwłaszcza na pochmurne, burę dni. Ma mnóstwo, mnóstwo witamin. Nowych widzów bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam serdecznie na kolejne filmiki.